Jesteśmy firmą tutaj z Opolszczyzny, z Głubczyc.
Uczestniczyć w tych wykładach. Ja przypomnę w takim razie, że te wykłady to po pierwsze oznakowanie i dokumenty dotyczące wyrobów budowlanych, na które klient powinien zwrócić uwagę, czyli a wykład drugi WH, trzeba pójść na pierwsze piętro, tam jest sala wykładowa numer 1 i tam te wykłady będą realizowane.
42 lata, mówię, produkujemy już nasze wyroby. Oczywiście mamy też eksport na rynki światowe. Co za tym idzie, no, jesteśmy chyba już rozpoznawalną marką w Europie. Produkujemy zbiorniki, no to jest kręgosłup firmy i tych zbiorników produkujemy już od 42 lat. Co za tym idzie, chyba jesteśmy największym producentem w Europie zbiorników obecnie.
Także serdecznie właśnie tam kieruję i zapraszam tych z Państwa, którzy w planach dzisiejszej obecności tutaj na targach budowlanych mieli uczestnictwo w tych właśnie wykładach.
No, produkujemy pompy ciepła, nasze patenty jakie są, no to generalnie instalacje solarne, pompy ciepła, wysokotemperaturowy Airmax w trzeciej generacji na propanie.
A raz jeszcze przypominam, za kilka minut o 10:30 oficjalnie otworzymy naszą trzydniową imprezę.
Otrzymujemy różne nagrody prestiżowe, złote medale na targach poznańskich, za kocioł peletowy, za Airmaxa trzeciego.
Serdecznie Państwa zapraszam.
Prowadzimy działalność od 34 lat, więc jesteśmy praktycznie prekursorem w branży stolarki PCV nie tylko w regionie, ale także w Polsce. Więc to jest istotne z naszego punktu widzenia, ale przede wszystkim z punktu widzenia naszych klientów, którzy biorą wykonawcę, czyli nas, firmę doświadczoną, która ma już wiele realizacji. Co ciekawe, klienci, którzy odwiedzają nas tutaj na targach, pytają o nasze realizacje. Najciekawsze jest to, że w ogóle ten cały budynek, szyby, za którymi Państwo stoją, są od nas, nie? Te wszystkie tutaj dookoła. Więc my mamy masę realizacji, masę doświadczenia i możemy pokazywać naszym klientom, co zrobiliśmy, co wykonaliśmy. I jakby to chyba mówi wszystko o nas, prawda? To jakby mówi samo za siebie. Inwestycje, które już wykonaliśmy, i to jest chyba najważniejsze.
Tak, ta branża budowlana może być bardzo szeroko traktowana i my tak do niej podchodzimy, bo to nie tylko przemysł wydobywczy, który myślę, że jest też bardzo znany, bo mamy bardzo duże firmy o takim światowym zasięgu i elementem, które są elementem światowych koncernów, ale również nasze rodzime firmy z przemysłu meblarskiego, z przemysłu drzewnego, nasze rodzime, ale również i zagraniczne firmy z przemysłu stolarskiego, bardzo mocno rozwijającego się. To są producenci, to są usługodawcy, to są wykonawcy, od podłogi aż po dach wszystkich elementów niezbędnych do tego, aby wybudować dom i wyposażyć go w pełnym zakresie. Gdyby zebrać to wszystkie branże razem, to okazuje się, że ta branża budowlana jest taką najważniejszym, najistotniejszym elementem krajobrazu gospodarczego naszego województwa, w który wpisują się nie tylko producenci czy usługodawcy, ale również ten sektor związany z nauką czy szkolnictwem.
Mamy wiele możliwości, jeżeli chodzi o źródła ciepła na dzień dzisiejszy. Przede wszystkim głównie to, co jest dotowane. Wiadomo, że mamy też mnóstwo programów, które gdzieś tam dotacje obejmują, ale ogrzewanie elektryczne, pompy ciepła, piece peletowe, zgazowujące drewno cały czas mają swoich nabywców i grono zwolenników. To wszystko zależy od tego, czy to jest nowy dom, czy to jest już dom istniejący, <clears throat> czy jest ocieplony, czy też nie, czy już była jakaś termomodernizacja przeprowadzona, czy też nie.
Zawsze zachęcamy zabrać ze sobą projekt, bo na zasadzie projektu możemy śmiało zrobić kalkulację, dobrać kilka ogrzewań i wspólnie zdecydujemy, które ogrzewanie byłoby najlepszym rozwiązaniem do danego projektu. To zależy właśnie od powierzchni domu, od wielkości, czyli od metrów, czy to jest dom 100-metrowy, czy 200, czy więcej, prawda? Bo wtedy też zastanawiamy się, które ogrzewanie w spektrum czasowym i spektrum finansowym, na czym też najbardziej chyba też klientom zależy.
Podłogi są bardzo ważnym elementem generalnie w strukturze mieszkania, prawda, czy domu. Na tą chwilę przeżywamy, można powiedzieć, renesans, bo wykładziny LVT były już dawno używane przez nas, profesjonalistów. Natomiast to myślę, że co najmniej 20 lat temu. Natomiast podejrzewam, że to jest od 5, może 6 lat wykładziny LVT przechodzą taki boom, generalnie rzecz biorąc. Są to wykładziny, które próbują się wbić między laminaty a deskę. Bardzo dobrze imitują deskę, dobrze imitują kamienie, ale i są dosyć odporne, odporne na wodę przede wszystkim, tak? I odporne na użytkowanie również. Także generalnie rzecz biorąc, podłoga jest bardzo ważnym elementem. Architekci tutaj mają bardzo dużo do powiedzenia. My służymy i zarówno klientom, jak i architektom, prawda, w pomocy, w kształtowaniu tego, co się dzieje na rynku.